Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Marcin, zapraszam was do kolejnego materiału na kanale. Moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się demkiem osoby, która ma najniższy rating w trybie Premier w CS2. Mowa o 1000. Mniej niż 1000 się nie da. Sprawdzałem na csstats.gg, osoba ta, jeśli przegrała mecz, dostawała minus 0. O tak po prostu. Także, moi drodzy, jeśli chcielibyście wysłać wasze demko, coś takiego fajnego, coś takiego nietypowego, jakieś super haksy, jakieś zajebiste skiny u cheatera, jakieś, nie wiem, gracie z dziewczyną, która was kieruje, nie wiem, gracie z ojcem albo z matką, która zrobiła ace'a. Coś takiego, wiecie, nietypowego możecie wysłać. Adres mailowy macie w opisie pod tym materiałem. I też informacje wszelakie, jakie powinny być zawarte w tym mailu, żeby po prostu to demko zerknął, żebym je pobrał i żeby było w kolejnym materiale, żeby też widzowie chcieli coś takiego obejrzeć. Albo też jeśli macie właśnie pytania, jak zagrać, co zrobić, ewentualnie takie poradnikowe pytania, coś tego typu, to również bardzo serdecznie zapraszam właśnie do wysłania również do tych demek widzów. Możliwe, że wyodrębnimy jakoś takie, wiecie, demka widzów, gdzie coś się tam odpierdziela, seria A i powiedzmy seria B, taka typowo poradnikowa, typu, nie wiem, jak zająć mida, jak grać okno na mirażu, jak grać to, jak grać tamto, jak kiedy rotować, jak rozgrać rundy pistoletowe i tak dalej. Także takie, można powiedzieć, dwie sekcje tych demek. Także, moi drodzy, to tyle tym tytułem wstępu, a teraz zapraszam was na film.
All hands on deck! We're sailing to PirateSwap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on PirateSwap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Tak gwoli przypomnienia właśnie o tym, co mówiłem, to właśnie tutaj spadł 115 elo do 1000, tutaj mecz przegrał, no i 1000 zostało. No w sumie nie ma minus 0, tylko po prostu rating się nie zmienia i tyle. Dobra, jesteśmy. Fragment tego demka mogliście zobaczyć chyba w materiale, gdzie tam mówiłem, patrzcie, kurde, jakie skiny ma. Gdzie tam mówiłem odnośnie tych rodzajów movementu, coś tego typu. Mogliście tego nie widzieć, ponieważ algorytm raczej tamten film zakopał. No i szybko poszło, nie? Także pierwsza rundka. Easy. Lecimy dalej. Rundka numer 2. Kostkę ma fajną. Zobaczcie, 1000 ratingu już takie skiny ma, nie? Rękawice, nożyk. To jest jeszcze grubo przed tym update'em z tymi skinami, nie? Ten krach rynku Steam i tak dalej. No, ziomek ma tutaj ciężką przeprawę przez rzekę, jaką są premiery. Solo.
Myślałem, że zrezygnował. Czas minął, no i niestety broni już podnieść nie można. Zdobył fraga z samą P2000, bez kewa, bez niczego. Goście plantujący też. No tutaj ogólnie są takie ratingi, że no ludzie są w szoku strasznym. To jest właśnie nasz ziutek, który ma ratingu dosłownie tyle, co kot napłakał. Czemu on w ogóle nic nie kupuje? O kurde. A meczkę też ma zakłócone kolory. Spoko. Przyjść na bombsite B. Spóźniony, grubo. Smok też dobry, dobrze rzucony. Gość tam w zapsach B, spicy. Ale patrzcie, on nie boi się, on leci po prostu. Jednak nie leci. <laughs> Nie ogarnął, skąd ten granat poleciał. Ocie. A Spicy co robi w ogóle? Spicy rzuca mu podpowiedzi, Spicy, co ty robisz w ogóle? W końcu, Jezu, rzucił nejda, rzucił palaka, a nasz ziomek, nasz bohater, no kompletnie, no ja nie wiem, on chyba na innej mapie w ogóle jest. Tak mi się wydaje. O, dobra, rozbicie. Jeszcze się uczę. Jeszcze się uczę, ale tak gra, moi drodzy, na tą chwilę gość z ratingiem najniższym na świecie. CS2 w historii. Jest jeszcze sporo osób, ale na... <laughs> Ostrzegawczy. Ale na tego typa trafiłem przez przypadek. Na tego gościa trafiłem przez przypadek i szczerze cieszę się, że na niego trafiłem, bo no nie codziennie ma się okazję zobaczyć, jak gra facet, który ma najniższy możliwy rating w trybie premier. Także 7, 6, 5, dziękuję ci za twoje te, kurde, bym go prawie zaprosił. Zastanawiam się, co on tutaj ma w ogóle. Stop, czytajmy 39,4 godzin w ciągu ostatnich 2 tygodni. W CS2 ma 900 godzin bez 4. 896 godzin. No, człowiek by pomyślał, że 900 godzin w jakiejś grze, <clears throat> to niektórzy uważają się, wiecie, za profesjonalistów. W takich grach oczywiście jakichś tam singlowych, jakiś RPG czy coś tego typu. Mam 800-900 godzin w Wiedźminie 3. Znam wszystko. A tutaj okazuje się, że jednak CS2 to... No 1000 godzin to jednak jest mało w porównaniu do tego, jak na przykład niektórzy grają. Można mieć kilka tysięcy godzin w CS2 i grać jak gościu, jak wasz kolega, który pierwszy raz powiedzmy usiadł do kompa i odpalił CS-a.
Lecą, lecą, widziałeś ich, numerek, dawaj. Jeden headshot. Nie zatrzymałeś się ani na chwilę. Ale headzik wpadł, bo to jest Counter-Strike 2. Jest jeszcze tam od pałacy, konektor, topit. Padła asysta. No fragowo to tak bardzo nie odstaje, nie? Tam 6, 7, 7, 6, 3. Przepraszam, już tam 8. Lecą ładnie. Ciekawe, jakiego Terro wygląda, bo CT grają dziwnie. Raz grają bez B, raz grają 1B. Ale trzyma pozycję dobrze. Skoczę do okna. Lecimy dalej. Widział Edward. Ma info o dwóch. Van. Tam okolice Edwarda. Nie ma defa, ale próbuje. O kurde, ty. Zdobądź fraga, dawaj, dawaj, dawaj! Leci! Ciap, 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 ciap. Spicy. Spicy to jest jego nemezis. Ten, który da mu wcześniej trochę dłużej żyć, jak tam zeskoczy na bombsite B. Dobra, wiecie co? Zerknijmy sobie może na stronę Terro. Mamy stronę TT. Kurde, ciarki aż mi przeszły. Mamy też drugą kosę i $500 w kieszeni, kupiony smoke. Bunny hop coś tam. Może to jest gościu, który grał 900 godzin surfa. Czy tam jakieś kazety. Poleciał. First! Pierwszy dead w tejże rundzie pistoletowej. Druga runda pistoletowa w drugiej połówce meczu. O, będzie kosa? Będzie próbował? Wyczuł. Dawaj po kostkach, widziałeś nóżkę. No i SD z CZ-tą. No, strzały ostrzegawcze. Kurde, ładny hedzik. To tam troszkę poklikał. Na radarze powinien mu się wyświetlić. No zginiesz! Haj! Nie popchał. Kurde, jak oni w ogóle skin tutaj mają, szczerze mówiąc, na tych ratingach. Tutaj rękawice, rękawice, tutaj... O kurde, ty Butterfly'a w ogóle ma ziomuś. Ja pierdziu. Zobaczcie, Gao, Amphibiusy, Autotronic. Kurde. Potem ludzie mówią, że kurde, no taki rating i ludzie skiny już mają i ja pierdzielę. To co jest na 30 tysięcy ratingu.
Dużo osób skinów nie ma. Większość to cheaterzy. Widziałeś głowę, widziałeś głowę na defaulcie. Piękny headshot. I tap, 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 tap. Kolejny headzik. Patrzcie, jak on klika w ogóle. Skurczy bąk. Trzeci frag. Tam jeszcze wiesz o schodach. CT uważaj. Care City, Care City. Numerek. O! <laughs> Muszę to zobaczyć jeszcze raz. Uch, aż mi przeszły ciarki. Dobra, bez przyspieszania. Bo tutaj, no jego runda dosłownie. 1000 ratingu. 1000 elo na premierach. Jestem z niego dumny. No i zobaczcie, jak on fragowo teraz wyskoczy do góry. 13, 13, 12 fragów, 13, 11, 8. Z bottom fragera, drugi w tabeli. 1400 damage'u prawie. Easy. Koledzy już go lubią. Czemu w ogóle dał się wypstrykać z broni i ma scouta tylko. No scout to ewidentnie nie jego broń. Tam galuszku jeszcze widziałeś. Słyszy on, słychać tą MK przecież, jak tam pryka z gali. Nie wiem, co tutaj się dzieje w ogóle. No i w końcu SD go skasował, ale mój Boże, no jedna runda, naprawdę. Czapki z kół, czapki z głów. <clears throat> A przegrali tą rundę. To widzę po czacie, że ktoś defa nie kupił. No ale to tak bywa, tak bywa. Widzę, że bombsite BM jest czysty. Spokojnie sobie zajmują. Okej, fleszyk. Bardziej oślepił swoich niż przeciwników. No i po rundzie jest tak naprawdę. Zasejwował broń. Lecimy dalej. Takie flesze zdarzają się każdemu, moi drodzy. Nie ma co. Nawet najlepszym. Patrzcie, dwa fragi. On ma dobrą koncepcję na to, kiedy tapować, a kiedy puszczać full auto. Na daleko tapy, albo jak jest tylko hedzik widoczny. Oj, przepraszam, właśnie. Hedzik, one tapik. Zobaczcie, zaraz nasz ziomuś będzie otwierał. O. Top damage. GGWP, moi drodzy. Ostatnia rundka. Tak, ostatnia rundka tutaj się wypierdzieli za zero. Także słuchajcie, moi drodzy, tak gra gościu, który ma najniższy rating <clears throat> w trybie premier. Najniższy z najniższych z najniższych możliwych. 1000 ratingu.
Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, łapeczka w górę, sub, komentarz. Moi drodzy, wysyłajcie wasze demka do tej podserii albo jakieś tam jajca typu cheaterzy i tak dalej. Druga seria, takie jakieś pseudo-poradnikowe rzeczy typu jak zrobić coś, albo jeśli macie jakieś pytania właśnie takie gameplayowe, jak grać, jak rotować, jak coś zajmować, jak trzymać, strzelać i tym podobne, to uderzajcie też w tych mailach, także wow. Także z mojej strony to tyle, trzymajcie się, narka.